To nasze rolnicze święto. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przed chwilą padło słowo, że jestem tu gościem. No bardzo mi miło, ale się czuję jak u siebie. Od urodzenia mieszkam w powiecie wyszkowskim, urodziłem się w Wyszkowie i już tak pozostanie. A że los czasem rzuca w różne miejsce działalności publicznej, to przede wszystkim Państwa zasługa, bo gdyby nie Państwa głosy, to nie stałbym dzisiaj przed Państwem jako poseł do Parlamentu Europejskiego. Drodzy Państwo, to piękne święto, piękne uroczystości we wspaniałej oprawie i za to organizatorom należą się naprawdę wspaniałe podziękowania. Te wieńce dożynkowe to wspaniałe, prawdziwe dzieła sztuki i tu też wielkie uznanie dla wszystkich pań i panów, którzy pomagali, że możemy podziwiać ten wspaniały kunszt i tą kultywowanie naszej tradycji. Zbiory tegoroczne są naprawdę obfite, bogate. Stąd możemy być przekonani, że tego naszego polskiego chleba w żadnym, na żadnym polskim stole nie powinno zabraknąć. Oczywiście tutaj pewna rola do spełnienia dla wszystkich włodarzy i poziomu gminnego, i powiatowego, naszej nawy państwowej, ale również od dziesięciu lat Unii Europejskiej i oby tak było. Drodzy Państwo, ale rolnicy dobrze wiedzą, że jak zbiory obfite i plon obfity, to zazwyczaj ceny nie bardzo zadowalające, a do tego dokładają się jeszcze problemy wynikające z sytuacji na wschodzie, embarga, inne tego typu rzeczy. Czyli można powiedzieć, że to jest trudny rok i dlatego pragnę złożyć najserdeczniejsze podziękowania za pracę rolnikom, ale i życzenia, aby owoce tej pracy przynosiły godziwe dochody, żeby można było śmiało patrzeć na przyszłość swojej rodziny, gospodarstwa i nas wszystkich. Drodzy Państwo, chciałbym też życzyć, aby, abyśmy jak do tej pory mogli rozwiązywać nasze polskie sprawy lokalne i te państwowe w pokoju. Patrząc na to, co się dzieje tuż za naszymi wschodnimi granicami, te życzenia są naprawdę ważne, bo nasze aspiracje wolniej albo szybciej będziemy mogli rozwijać i realizować tylko w warunkach pokoju i tego najserdeczniej wszystkim Państwu i naszym sąsiadom za wschodniej granicy serdecznie życzę. Drodzy Państwo, od przyszłego roku wejdą nowe zasady wspólnej polityki rolnej. Wsparcie w ramach drugiego filaru będzie podobne do tego, co znamy. Zmieni się system dopłat bezpośrednich. Tylko kilka zdań na ten temat. Będzie to nadal płatność uzależniona od wielkości gospodarstwa, czyli płatność hektarowa, ale te płatności będą bardziej zróżnicowane niż do tej pory.
Będzie płatność podstawowa bliska dwieście euro na hektar, ale gospodarstwa do trzydziestu hektarów, a może inaczej, pierwsze trzydzieści hektarów w każdym gospodarstwie uzyska dodatkowe wsparcie około czterdzieści euro jeszcze dodatkowych. Będą też płatności powiązane z produkcją. Jeżeli ktoś zajmuje się produkcją bydła i nieważne czy mlecznego, czy mięsnego, może liczyć do pierwszych trzydziestu dużych sztuk na specjalną dopłatę około stu pięćdziesięciu euro. W przypadku naszych starostów dożynkowych, którzy, jak słyszeliśmy, mają około trzydziestu sztuk bydła, będą mieli ekstra wsparcie tej produkcji piętnaście tysięcy rocznie. Na podobne wsparcie mogą liczyć rolnicy zajmujący się produkcją na przykład ziemniaka skrobiowego, buraków, akurat naszego regionu to nie dotyczy, ale owoce miękkie czy rośliny strączkowe, dodatkowe wsparcie. Jeżeli to wszystko razem policzymy, to w najaktywniejszych gospodarstwach zajmujących się specyficznymi dziedzinami produkcji można będzie liczyć nie na dwieście euro na hektar, ale na ponad czterysta euro na hektar. Myślę, że takie wsparcie da możliwości lepszego rozwoju i rozwoju naszych gospodarstw, realizacji też osobistych ambicji. Drodzy Państwo, każdy poseł europejski ma możliwość każdego roku zaprosić do Brukseli, do parlamentu, ale również jest możliwość zwiedzenia Brukseli i okolic kilkadziesiąt osób. Proszę mi pozwolić, że korzystając z tej możliwości mojej, jaką mam, pragnę wyróżnić, chciałbym wyróżnić wszystkie grupy wieńcowe za tą wspaniałą pracę, ale no nie da, nie jestem w stanie wyróżnić wszystkich, stąd no, spodobały mi się dwa wieńce w sposób szczególny. I te dwie grupy wieńcowe autorów wieńca dożynkowego, tej pięknej korony po prawej stronie z miejscowości Łosinno, gmina, gmina Wyszków i Choszczowe, dobrze mówię? Choszczowe? Choszczowe, ta kapliczka z miejscowości Choszczowe. E, grupy wieńcowe zapraszam na wycieczkę do Brukseli. Zaraz jak zejdę ze sceny, bardzo proszę, żeby się ze mną skontaktować, to o szczegółach będziemy mówić. W tym momencie pozdrawiam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dużo radości, a przede wszystkim pokoju. Pokoju, żebyśmy mogli realizować nasze wszelkie aspiracje. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.
Poprosimy jeszcze, jeżeli można, pana starostę i pana wójta o współudział przy wręczeniu tych pięknych medali.
Jest Marek? Miłoszewski jest.
Szesnastohektarowe gospodarstwo ukierunkowane na produkcję bydła mięsnego w ilości dwunastu sztuk teraz. Pracuje też na nowoczesnym sprzęcie, rolniczym, stosuje najnowsze osiągnięcia, bo tak przy wszystkich wiadomo, nie będę mówił tego samego, ale to, to proszę Państwa, najnowsze te technologie są wykorzystywane. Pan Krzysztof Pieńczuk prowadzi gospodarstwo dwudziestohektarowe ukierunkowane na produkcję mleka. Pan Tadeusz Rasiński.
Do pierwszych trzydziestu sztuk sto pięćdziesiąt euro dopłaty. Od przyszłego roku.
Na trzy grupy podzielić.
Tylko do pierwszych trzydziestu.
To też dla pana. Dziękuję bardzo.
Może dla większej grupy
Nie wiem, co tutaj jest, ale ja będę wam to tu wręczał.
O, tak jest. O różnych dyplomach tutaj prezes mówił, a o kopertach nie wspominał.
Nie wiem, coś mam. Przemycił może mi coś, co?
Dobra, to tutaj, ja na końcu.
Dobra, proszę bardzo.
Gdzie mają te rzeczy?
W imieniu.
Z najlepszymi gratulacjami, z najlepszymi życzeniami, niech ta rzeka mleka się leje.
Gratuluję, tylko bezstartownie.
Serdecznie gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję bardzo. A jak to kwotowanie się skończy, niech jeszcze lepiej będzie.
Oby gorzej niż.
No właśnie.
Gratuluję najlepszymi życzeniami.
Tutaj to już później, bo to gdzieś tutaj powinien pan.
Najlepszymi życzeniami.
Ale super.
No nie wiem, czy mi się uda, bo mam jubileusz w Wolątkowie u siebie. No będzie, będzie, ale to właśnie działa. Serdecznie gratuluję z najlepszymi życzeniami.
Również
Gratuluję. Zaraz, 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 zaraz. Serdecznie gratuluję. Również serdecznie gratuluję. Tak jest! Najlepszymi życzeniami.
Ania,
Wszystkiego najlepszego. Gratuluję serdecznie.
Nie, bo z mężem.
No to również.
Serdecznie gratuluję.
Samych sukcesów. Tak, gratuluję. Ale to jest ten brakujący.
Nie, nie, nie. nie.
Dziękuję.
Serdecznie gratuluję. Najlepszymi życzeniami. Niech się wiedzie. Tak jak tutaj kolega powiedział, po, po,
A pan jak się nazywa? Gumkowski, to jest ten pan brakujący.
Wszystkiego dobrego.
Dawaj. Ale teraz koperta będzie inna.
Nie, nie, taka sama, bo tutaj już jest taka sama.
Tak. Również dziękuję. Gratuluję.
Serdecznie gratuluję. Pomyślności wszelkiej. Całej rodzinie niech się wiedzie. I w domu, i w
Koperta. I długosiodło.
Niech się wiedzie.
Chociaż spóźnione, ale serdecznie. Już oddajecie na konto tych lat.
Najlepszymi życzeniami.
I tutaj. I tutaj. No a to załoga. To w imieniu Unii Europejskiej. Chodźcie do Europy, szerokiej Europy. Oczywiście.
Serdecznie gratuluję. Pomyślności wszelkiej. Również.
A Pali, o, mówię, Pali nie ma. On by wyglądał jak starosta. Wszystkiego najlepszego.
Która jest?
O tak.
Anka, odwrotnie.
Dziękuję. Później jest.
Dyplom mam. O tak.
No to również. Wszystkiego najlepszego.
Hej harmonio, hej harmonio, zagraj nam. Niech radości, niech radości płynie dom. Niech muzyko, niech muzyko płynie czas. Niechaj serca, niechaj serca biją w nas. Hej harmonio, słychać cię, życie wokół śmieje się. Gdy twe nutki płyną tak, wtedy znika w sercu żal. Hej harmonio, hej harmonio, nutki weź, poprzez pola, poprzez miasta, poprzez wieś. Gdzie zabawa, gdzie muzyka fajnie jest. Smutek, żale, smutek, żale giną gdzieś. Hej harmonio, słychać cię, życie wokół śmieje się. Gdy twe nutki płyną w dal, wtedy znika w sercu żal. Hej harmonio, hej harmonio, pięknie graj, no i wszystkim.